Hej, cześć, siemanko. Dzisiaj dowiesz się, jak zareagować na wiadomość na WhatsAppie. Zapraszam. Tak więc co, wchodzimy na naszą rozmowę. No i tutaj jest przykładowa wiadomość. Żeby zareagować na tą wiadomość, przytrzymujemy palcem i tutaj wyświetlają się przykładowe ikony. Możemy wybrać jedną z nich, może to być chociażby serce. No i wtedy zareagowaliśmy. Jeżeli chcemy ją usunąć, to wystarczy kliknąć na to serce i się wtedy usuwa. Jeżeli chcemy dodać jakąś inną niż z tej listy, klikamy plusik. No i tutaj mamy do wyboru wszystkie inne ikony, które chcemy dodać. I tak to właśnie działa. Dziękuję za oglądanie, trzymajcie się, cześć, cześć.